Są młodzi i wyjątkowo zdolni. Mowa o ekipie Młode Newsy Kowary, która brała aktywny udział w projekcie Zielono-Niebieskie Kowary.
Telewizja Dami spotkała się z ekipą Młodych Newsów, aby nagrać inwestycje, które zostały zrealizowane na terenie Kowar w związku z projektem Zielono-Niebieskie Kowary. Jest to jedyny projekt poświęcony ekologii na skalę Polski.
Bardzo miło mi gościć dziś w Kowarach. Spotkałam się dziś z Borysem, który tworzy wyjątkową produkcję. Zdradzisz nam kilka szczegółów?
To są Młode Newsy Kowary. Mamy swój własny kanał na YouTube, więc mogą Państwo wyszukać tylko Młode Newsy Kowary i od razu będą Państwo mogli zobaczyć wszystkie nasze filmy. Będziemy starali się właśnie robić co tydzień na kanale Młodych Newsów taki właśnie program informacyjny. Idziemy w tej chwili na drewniany mostek, który został zrobiony nad Zalewem Kowarskim.
To jest ekipa Młodych Newsów. Od kilku lat prowadzimy takie zajęcia, ekipy się zmieniają. Natomiast to jest najświeższy narybek, naprawdę bardzo młode, zdolne wilki. Bardzo fajnie się pracuje z taką młodzieżą. Każdy z nich realizuje swój oddzielny film i jakby nie startujemy w konkursie jako grupa, tylko każdy indywidualnie coś sobie tam kręci.
A co młode kowarskie newsy myślą o projekcie Zielono-Niebieskie Kowary? Co najbardziej przypadło im do gustu?
Najbardziej podobają się te ławeczki z rzeźbami Wokana i z takimi stojakami na rowery. Także to jest najfajniejsze i to tak najbardziej, najbardziej to rozgrzewa moje serce.
Można sobie usiąść, zobaczyć, że ludzie mogą tworzyć właśnie, tworzą takie piękne rzeczy takiego typu jak właśnie te tutaj ryby, no chyba śledzie, <laughs> nie wiem. Na pewno bardzo mi się to podoba.
Wasz top temat to Zielono-Niebieskie Kowary. Powiesz mi coś więcej?
Filmowa Przyroda, jak dbać o przyrodę, tak nazwałem ten film, nawiązałem do tytułu konkursu.
Członkowie grupy Młode Newsy Kowary z rąk burmistrz Elżbiety Zakrzewskiej odebrali ekologiczne nagrody rower i hulajnogę, które otrzymali w ramach udziału w konkursie Filmowa Przyroda.
Warto było brać udział w konkursach, bo nagrody są mega. Główną nagrodą jest oczywiście ekologiczny rower, ale są hulajnogi, są powerbanki, są audiobooki, wszystko, co wiąże się z zieloną energią.
A 16 marca na kowarskiej scenie pojawiła się także utalentowana młodzież i dzieci z Kowar, które zaprezentowały swoje muzyczne talenty. Nie zabrakło również harcerzy.
Jesteśmy harcerzami z naszej kowarskiej drużyny i robimy co tydzień, mamy zbiórki naprzeciwko MOK-u w Harcówce. I zapraszamy wszystkie chętne dzieci na nasze zbiórki w sobotę od godziny 10 do 12. I tutaj koleżanka opowie o różnych ciekawych rzeczach, które robimy podczas naszych spotkań i również wyjazdów.
To jest dla niektórych jedyna okazja, żeby spróbować czegoś takiego, czym jest harcerstwo, poczuć ten klimat, usiąść razem z nami do kręgu przyjaźni, zaśpiewać przy ognisku piosenkę, być po prostu razem z nami wspólną naszą harcerską rodziną.
A wracając do młodych kowarskich newsów, z ich udziałem powstał także film podsumowujący działania zrealizowane w ramach projektu Zielono-Niebieskie Kowary, który swoją premierę miał 16 marca. A w najbliższy weekend na antenie TV Dami będzie można obejrzeć powtórkę.